Jak tak słuchałem brata Macieja, to przyszła mi taka pewna sprawa do mojego serca, jak na mojej drodze do Pana pewną sprawę widziałem w niewłaściwy sposób. I pewien brat to zauważył i po prostu napomniał mnie ze stanowczością i jednocześnie z miłością. I właśnie mogłem po prostu widzieć brata, któremu zależy na tym, abym po prostu się uratował, po prostu abym zobaczył, jak to jest naprawdę. I po prostu mogłem to z wdzięcznym sercem właśnie po prostu przyjąć i podziękować po prostu Panu za to, że mnie napełnił. I to właśnie po prostu było takie piękne, nawet właśnie jak się dowiedziałem od tego brata, że to nie było tak, że on to zobaczył, od razu podszedł, nie, bo właśnie ten tu brat po prostu pierw się modlił w tej sprawie. I potem właśnie podszedł do mnie i stanowczo, ale właśnie z miłością, po prostu z wyciągniętą ręką, która chciała pomóc, mógł mi o tym powiedzieć. I po prostu to jest to, że po prostu nawet nie wiedziałem tego w ten sposób, ale ten brat mi to z łaski Pana rozjaśnił. I właśnie wtedy mogłem dziękować Bogu za to, że zostałem napełniony w tej sprawie. Także chwała Bogu właśnie za braci, którzy napełniają właśnie z tą miłością i z chęcią ratowania człowieka. Chwała Bogu.